Oficjalnie sezon rozpoczyna się dopiero w kwietniu, jednak dąbrowscy triatloniści nie zaprzestają treningów. Pogoda jest sprzyjająca, więc część przygotowań odbywa się w terenie. W dzielnicy Gołonóg ćwiczą obecnie biegacze.
Zima, jak wiecie, dopisała, także możemy trenować, jeździmy na rowerach, biegamy, no i maksymalnie właśnie pływamy.
Jak wielu w tym sezonie będą mieli Państwo czynnych zawodników, którzy będą e, uczestniczyć w różnego rodzaju zawodach?
Tak jak wspomniałem, mamy to podzielone na, na te cztery grupy, takie w zależności od zaawansowania. Łączna suma jest około trzydziestu pięciu zawodników z tą grupą rekreacyjną. Jak wspomniałem, mamy te grupy podzielone, mamy dwa baseny do dyspozycji w Dąbrowie, mamy tu piękne tereny na Brzuskach, trenujemy również na Pogorii, trenujemy również na, na hali, mamy siłownię do dyspozycji pierwszy raz w tym roku w zespole szkół numer cztery w Dąbrowie Górniczej. Także nie narzekamy na, na przygotowania, mamy dobre warunki i myślę, że wyniki będą adekwatne do tego, co przepracowaliśmy w zimę.
Treningi biegowe prowadzi Waldemar Mazur, który na co dzień jest związany z klubem w Czeladzi.
Ćwiczymy ogólnorozwojowy trening naprzód, rozgrzewka taka porządna, także no, wszystkie partie mięśnie, żeby pracowały, a biegi później dopiero po rozgrzewce takiej.
A jak się zaczęła Pana współpraca tutaj z Dąbrowskim Klubem?
No, z Jurkiem to się znamy już bardzo, bardzo długo. Ja tu zawsze biegałem, biegam, no i myślę, że będę jeszcze biegał, nie? Tak na co dzień to jestem w Czeladzi, tam, w tym T K K F-ie, no ale tu, że mieszkam bliziutko, no to zawsze tutaj. No i pan Jurek mnie poprosił w zeszłym roku, żebym się zajął dziećmi. Na razie widzę, że ta grupa cały czas ta sama jest. Nikt nie, nikt nie chce ubyć.
Pod okiem Waldemara Mazura trenują głównie dzieci i młodzież, którzy regularnie startują w zawodach.
Startowałem w Czechach, w Słowacji, w, w Dąbrowie Górniczej, no i poza, poza Dąbrową.
A z jakimi sukcesami, co się udało wywalczyć?
No, dużo pierwszych miejsc, zdarzały się też trzecie, no i poza podium też się zdarzały. No i to jeszcze e, drugie miejsce też się zdarzyło. No.
A jakie masz plany na ten rok? Gdzie, w jakich zawodach chciałbyś wystartować?
Chciałbym wystartować e, na zawodach, e, bardzo mi zależy w Czechach, żebym miał pierwsze miejsce tak, e, żeby było powtórzenie e, tamtego roku. No i żeby cały czas zdobywać jakieś dobre, e, dobre miejsca.
Zainteresowanie triatlonem wzięło się od prezesa, pana Jurka Sofranowicza. Kiedyś przyszedł, zaproponował, czy bym nie wystartowała. Pojechałam, wystartowałam, bardzo mnie to zaciekawiło. No i startuję teraz dalej.
A najbliższe plany?
Najbliższe plany to wyjeżdżamy do Czech na zawody. Mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze.
Od jak dawna tutaj trenujesz?
Od jakiegoś pół roku, od wakacji.
I miałeś już okazję startować w jakichś zawodach?
Tak, no jakieś parę miesięcy temu. Nie zdobyłem na razie nic.
Szczegółowe informacje dotyczące najbliższych planów dąbrowskich triathlonistów można znaleźć na stronie w w w kropka triatlon strefa kropka p l.